Dwudziestego drugiego grudnia, wtorek. Stanęły na szczycie stromych schodów, pod samym dachem starej kamienicy, przed mieszkaniem. Pchnięte mocno drzwi ustąpiły ze skrzypieniem. Jeszcze stały obie w progu, gdy z głębi mieszkania napłynął jego charakterystyczny zapach. Składał się z paru znajomych elementów. Zakurzone stare książki, sosnowe drewno, jakieś mentolowe lekarstwo, jakieś suche zioła. Wszystko to tworzyło specjalny, trudny do zapomnienia zestaw. W kuchni było pusto. Ktoś już ją z grubsza uprzątnął, pozmywał naczynia, pozamykał szafki. Ktoś też, ktoś też opróżnił szafę na odzież wmontowaną w sosnowy regał. Ale w pokoju pradziadka pozostał lekki nieład. Wszystko tu właściwie zostało bez zmian i wyglądało tak, jak w ubiegłym roku. Przybyło tylko tych żółtych, samoprzylepnych karteczek, które pradziadek miał zwyczaj wszędzie umieszczać dla pamięci. Zapłacić za gaz. Kupić sól. Albo wręcz kupić karteczki. Drobne zielone litery jego pisma były rozchwiane i nierówne. Milczała, rozglądając się po pokoju. Wreszcie spojrzała na która pośpiesznie ukradkiem wycierała nos. Nie wiem, czy dam radę ci pomagać, wyznała nagle. Wolałabym, żeby wszystko tu trwało tak, jak profesor zostawił. Nie wiem, co tu ruszać, co wyrzucić. Nie potrafię. Książki. Książki trzeba spakować, tak powiedziała mama. Zbiory są cenne. Ktoś ma po nie przyjechać z biblioteki pedagogicznej. Przypomniała. Papiery, listy i fotografie włożę do jakiegoś pudła i wyślę pocztą do Wrocławia. Książki ze spisu mamy też. A reszta? Właściwie nie ma tu żadnej reszty, powiedziała cicho. Chciałabym mieć coś po nim na pamiątkę. Ach, przecież jest pamiątka! Wciąż leży na biurku, skojarzyła sobie. Jak tu byłam w zeszłym roku, pradziadek zapytał, czy umiem robić ładne paczki. Dał mi papier ozdobny i kazał zapakować kilka książek. I nakleił karteczki z nazwiskami. Jedna jest właśnie dla cioci. Dla mnie? Tak, powiedział, że to jego skarby. Rzeczywiście. Na brzegu biurka wyróżniał się spośród bałaganu równy stosik książek starannie zapakowanych i przewiązanych wstążeczką.
Niecierpliwie otworzyła swoją paczkę. Ukazał się nieduży, pękaty tomik w czerwonej, z lekka wytartej okładce. Kazimierz Wierzyński. Utwory zebrane, głosił napis z wyblakłych złotych liter. Rozpromieniła się. Pośrodku tomu widniał żółty brzeżek karteczki samoprzylepnej. Książka otwarła się na niej. Na ciężkie chwile. Pamiętaj, kto prowadzi rachunki. Napisał na tej zakładce profesor Dmuchawiec. Westchnęła. Sprawiał, że każdy przy nim musiał sam siebie oceniać, powiedziała przezornie od rzeczy. I miał, wiesz, jak to się mówi, klucze do wszystkich serc. Otwierał je bez trudu. A znowu ja jeszcze od czasów szkolnych zawsze się przed nim z czegoś tłumaczyłam. Zawsze robiłam bilans swoich uczynków pod tym jego przenikliwym spojrzeniem. W naszej klasie mówiono, że on ma rentgen w oczach. Ale nie. On nie prześwietlał, nie śledził. On się po prostu namyślał nad każdym człowiekiem. A każdy wyczuwał tę uwagę, tę dobroć. Ludzie bardzo chcą ufać, zawierzać, tylko zwykle się boją. A profesora nie można było się bać. Nawet wtedy, kiedy się wiedziało, że jego osąd może być surowy.